Wyciągam plik dwusetek, bo mam papiery żółte. Obstawiam na rulecie to, co zarabiasz w tej grze. Gram w kasynie za cash, za który zabić kogoś chcesz. Prywatny jet już czeka do Arabii Saudyjskiej. Saudi, Saudi.
Ja nie wiem czasami, co się dzieje z Sento. Czasami jak słucham Sento, mówię, kurwa mać, nie? Mówię sobie, myślę, kurwa, jaka szkoda, że nikt się tam jakby nie przypilnował go i sam pobłądził z niektórymi rzeczami. A czasami wali takie wersy, że nie wiem, o co chodzi. I nawet ja nie mówię o treść, tylko o to takie dzielenie tych sylab w taki dziwny sposób.
Dwusetek, bo mam papiery żółte. Obstawiam na
No chyba, że po prostu ma wyjebane na Truemana i <laughs> tak sobie przyszedł i mówi, pierdolę, nawet tego nie piszę. I wziął, podszedł do Majka. Prywatny jet do Arabii Saudyjskiej. I kurwa siedzi, bam, kurwa nagrywaj.
kasynie za cash, za który zabić kogoś chcesz.
No więc w sumie może być ta druga opcja.
Prywatny jet już czeka do Arabii Saudyjskiej. Saudi, Saudi, Saudi. Robię cash jak Saudi. AP, G-Wagona, nie Audi. Mieli ludzi, ale nikt się nie bał.
Czekajcie, bo playnik wjechał. Odniesie się do tego, dlaczego odkąd zapuściłeś brodę, niesamowicie krytykujesz polską scenę muzyczną. Mega to widać, że wynika to ze zmiany twojego wyglądu. I nie wiem, czy przez to, że w waszym teamie jest Wronek i leży ci się po jajach prywatnie, a pod TikTok... <laughs> Przepraszam bardzo, to sobie wmówił Bandura. <laughs> Na czele z Dzinoldem. Nie, Dzinold nie, ale to Bandura sobie mówił, że ma największe community na YouTubie. Natomiast, czy za bardzo się poczuwam? Tak kurwa X poczuty jest troszeczkę, no ale co mogę zrobić, tak? To tak po prostu jest, no nie mogę z tym walczyć.
Suka, którą traktuję jak snu.
Sam były gołe cyce, czy co?
Na kolanach suka, którą traktuję jak snusa.
No, myślałem. A co z tą brodą, co to mnie...
Rzucam, mam ciemną obstawę, znowu obstawiam na słupa.
O chujów 100? No dobra, dzięki.
10 koła na kuponik, hejter zapierdala w lumpa. Stewardessa, bez rwejki, w samolocie.